Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Jak być może wiesz z wcześniejszych odcinków, jeżeli ich słuchałeś, to nie jestem zwolennikiem tego, żeby mieć postanowienie noworoczne, czyli postanowienie, które wyznaczasz sobie pod koniec roku i stwierdzasz, że po nowym roku zaczniesz je realizować. A dlaczego nie jestem zwolennikiem? Bo w większości wypadków to się nie udaje. Takie postanowienie noworoczne, podyktowane emocjami, tym, że większość ludzi wyznacza sobie jakieś cele noworoczne, to jest tylko takie chwilowe podkręcenie, a potem, gdy emocje opadają, przychodzi codzienność, to sobie odpuszczamy. Jeżeli nie ma tych głębszych motywów, dla których chcesz coś zrealizować, no to po prostu jest mała szansa na to, że zrealizujesz dany cel. Ale jeżeli masz taką głęboką potrzebę, głębokie przekonanie, że dana rzecz, dany cel jest ci potrzebny, to właśnie zrobisz wszystko, żeby ten cel osiągnąć. No i przede wszystkim po prostu zaczniesz go realizować danego dnia, a nie będziesz czekać, aż przyjdzie noc sylwestrowa, nowy rok, żeby zacząć działać. I jakkolwiek właśnie jestem przeciwna temu, żeby wyznaczać postanowienia noworoczne, podejmować się ich realizacji, tak bardzo Cię zachęcam do takiego podsumowania, podsumowania tego, co się zadziało przez, przez ten rok. Co udało Ci się zrealizować, co udało Ci się osiągnąć dzięki Twojej pracy, dzięki Twojemu zaangażowaniu. Zrób sobie takie podsumowanie i niech to będzie podsumowanie w różnych obszarach Twojego życia. Być może w zakresie pracy, finansów, w zakresie rodziny, otoczenia, zdrowia, Twojego rozwoju osobistego. Zrób sobie takie podsumowanie. Może to być trochę na zasadzie ćwiczenia koło życia, ale to koło życia niech ocenia właśnie ten Twój ostatni rok Twoich działań w tych obszarach, które są dla Ciebie kluczowe. Więc oceń te obszary, jak to do tej pory wyglądało, czy byłeś zaangażowany, czy zadziało się w tych kluczowych obszarach to, co chciałeś, to, co zamierzałeś. A jeśli nie, to zastanów się, co takiego Ci w tym przeszkodziło. Czy jakieś sytuacje niezależne od Ciebie, czy być może w którymś z tych obszarów zabrakło Ci jakiejś chęci, jakiejś motywacji. Przeanalizuj sobie to, z czego to może wynikać. I kolejna rzecz, bardzo istotna. Zaplanuj sobie, jak Twoje życie chciałbyś, żeby wyglądało w kolejnym roku w tych właśnie obszarach. Ale niech to nie będą już takie konkretne cele, niech to nie będą właśnie postanowienia noworoczne, ale zastanów się, z jakim efektem w tych obszarach chciałbyś zakończyć kolejny rok.
Nie działanie, które rozpoczniesz zaraz pierwszego stycznia, ale zastanów się, jakie działania będziesz podejmował przez najbliższy rok, żeby z jakimś konkretnym efektem zakończyć następny rok. Jak chcesz podnieść jakość życia w tych poszczególnych obszarach przez kolejny rok. I dopiero tutaj, po takiej analizie, pewnie wyłonią się jakieś konkretne cele. I teraz musisz je dokładnie przeanalizować, ile czasu ci jest na nie potrzebne i zastanowić się, od którego zaczniesz. Ale które działania będziesz podejmował przez kolejny rok, żeby właśnie podnieść jakość swojego życia. Niech to nie będą takie cele z, wyznaczone pod wpływem emocji, pod wpływem tej nocy sylwestrowej, końcówki roku, ale wynikające z takiej analizy, z podsumowania tego, co do tej pory zadziało się w Twoim życiu. Już wiesz, co, co działa, co dobrze funkcjonuje, co wymaga poprawy, ulepszenia, więc przenieś to na kolejny rok. I zastanów się, jak chciałbyś, żeby na koniec dwa tysiące dwudziestego roku wyglądało to Twoje koło życia. Zastanów się i w ten sposób przeanalizuj, podsumuj, wyciągnij wnioski i zaplanuj działania. W ten sposób myślę, że to powinno działać, funkcjonować. Być może już teraz wiesz, że dzisiaj, jutro możesz podjąć jakieś działania, ale zastanów się, jakie i co możesz zrobić od razu. I podkreślę jeszcze raz, niech to nie będą takie cele, które stwierdzisz, że zaczniesz je realizować od pierwszego stycznia, no bo to nie zadziała. A jeżeli to będzie wynikać z tej dogłębnej analizy tego, co działo się u Ciebie przez cały ostatni rok, to jest znacznie większe prawdopodobieństwo tego, że te cele, te obszary będą wyglądały tak, jak Ty tego chcesz. Nie zmienia to faktu, że przez kolejny rok też będzie Cię czekała praca z tym związana, wysiłek, ale myślę, że oglądając te dotychczasowe odcinki już poznałeś wiele sposobów, technik, żeby te swoje szanse na realizację celu, jak to masz robić, podnosić. Więc trzymam za Ciebie mocno kciuki. Do usłyszenia. Cześć.